Jestem gotowy.
Okay. Witam serdecznie, dwudziestego czwartego września, piękny jesienny dzień dwa tysiące dwudziestego roku. Witam serdecznie. Informacja o stanie sanitarno-epidemiologicznym w naszym mieście. Liczba osób poddanych izolacji to trzy, liczba osób przebywających w kwarantannie izolacji domowej to trzynaście osób i liczba osób poddanych kwarantannie granicznej, tej, o której wielokrotnie mówiliśmy, dla osób przebywających z zagranicy trzynaście. Szpital Wojewódzki na ulicy Nenckiego, to tamte trzy przypadki wystąpiły zakażenia koronawirusem i informacje z kolejnych kilku dni od początku tygodnia pokazują, że ta, to ognisko nie rozprzestrzenia się. To dobry, dobra informacja dla mieszkańców naszego miasta. Zachowywanie zasad bezpieczeństwa, czyli dystansu społecznego, noszenia maseczek, odpowiedzialne traktowanie obowiązku mycia rąk czy dezynfekcji rąk powodują, że Sieradz jest wolny od koronawirusa w bardzo dużym stopniu. Jesteśmy w dalszym ciągu w zielonej strefie. Dziś kilka informacji dotyczących tego, co dzieje się w mieście. Zapraszamy serdecznie Państwa, dzieci, młodzież, dorosłych na bezpłatne wycieczki edukacyjne. Zapraszamy w tym tygodniu do skansenu rzeki Pilicy i rezerwatu Niebieskie Źródła w Tomaszowie Mazowieckim. dwudziestego siódmego września, niedziela. Wyjazd i następne wycieczki czwartego października. Zapraszamy również do skorzystania z aplikacji Rowerowa Stolica Kraju. Ja z tej aplikacji korzystam. Każdy przejechany kilometr na rowerze powoduje, że mieszkańcy Sieradza mogą brać udział w tym wydarzeniu i z tego tytułu możemy stać się stolicą rowerową kraju. Pokazuje to, w jaki sposób ekologicznie nasi mieszkańcy podchodzą do problemu transportu. I kolejna dobra informacja dla mieszkańców ulicy Botanicznej i Słonecznej. Tam został ogłoszony przetarg na wykonanie tego zadania. Chodnik, kanalizacja, zjazdy i oferty można składać, zachęcamy do tego potencjalnych wykonawców do dnia szóstego października do godziny dziesiątej. Do zobaczenia niebawem.